Ale przygotowania do tych obchodów rozpoczęły się znacznie wcześniej. Już w sierpniu ubiegłego roku razem z panią wicemarszałek Marią Koc podjęłyśmy starania szczęśliwie, aby utworzyć Powiatowy Komitet do Spraw Obchodów sto sześćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego w powiecie węgrowskim. Od tego czasu odbyło się kilka posiedzeń, dokładnie cztery. Efektem tej pracy są ulotki, które Państwo macie, nasze kalendarium wydarzeń związanych z obchodami tejże rocznicy właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Oczywiście jest to dokument, który jest dokumentem otwartym. Na pewno pojawi się wiele innych. Serdecznie gratulujemy pani Zofii Wangrat i panu Kazimierzowi Dobrenko. Nasz trzeci kombatant, pan major Bogdan Ilczuk, już taki medal, medal posiada, zatem dzisiaj otrzyma z rąk pani marszałek dyplom oraz nasi kombatanci otrzymują kwiaty. Serdecznie Państwu gratulujemy, ale przede wszystkim dziękujemy za właśnie tę postawę, tę działalność w trudnych czasach, y, która musiała być jakby taką odwagą wnoszona. To jest przykład dla naszych młodych pokoleń, byśmy nie musieli takiej odwadze sprosta-, sprostać, żeby nie było tych konfliktów i takich potrzeb, ale w sytuacji, która teraz jest, wiadomo, że różne rzeczy mogą się zdarzyć. Bardzo proszę Pani Marszałek.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że pan minister Jan Józef Kasprzyk na mój wniosek odznaczył panią porucznik Zofię Wangrat, pana prezesa Kazimierza Dobrenko medali, medalami Pro Bono Polonia.
Za chwilę obejrzymy etiudę filmową, którą wykonało Liceum Węgrowskie. Będą konkursy plastyczne, imprezy o bardzo różnym charakterze, na przykład imprezy turystyczne, będą wycieczki piesze, planujemy rajd rowerowy, ale przede wszystkim będą dwie duże imprezy typu rekonstrukcji historycznej. Jedna w Węgrowie, która się odbędzie na rynku i będzie to rekonstrukcja bitwy węgrowskiej związana z obchodami samej bitwy, która odbyła się trzeciego lutego, a na czwartego lutego na rynku mariackim odbędzie się pokaz rekonstrukcji historycznej. W planach mamy również organizację wystawy plenerowej, która pokaże pewne nieznane dotąd fragmenty historii Oraz uwypukli te, które do tej pory już poznaliśmy. Chodzi nam przede wszystkim o powiat węgrowski i jego okolice, no bo trudno rozdzielać wydarzenia, które się zdarzyły, powiedzmy, jeśli chodzi o męstwo i zawziętość w walce wręcz. I do, doszło do szeregu wypadków, które się później powtarzały. Przede wszystkim Rosjanie dobijali rannych. Jak usprawiedliwiał ich namiestnik cesarstwa, Wielki Książę, pisząc do, do, do cara, że nasi żołnierze cierpieli tak wielkie upokorzenia ze strony Polaków, że się z nich wyśmiewano, kiedy stacjonowali w Warszawie i innych miastach, że jest to, jest, jest to całkowicie usprawiedliwione ich zachowanie tego, to, że oni nie dają pardonu. Następna sprawa, obdzieranie poległych nie tylko z kosztowności, ale nawet z ubrań, po prostu na pohańbienie, wystawienie zwłok i bardzo często tratowanie, przejeżdżanie konno po, zarówno po, po poległych, jak i po mogiłach, które były wykonywane przez rodziny czy przez, przez duchowieństwo, po, po to, żeby raz, żeby, żeby zbezcześcić te mogiły, a poza tym zatrzeć ślady po powstaniu.
Staroście za tę inicjatywę powołania Komitetu Obchodów sto sześćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego w powiecie węgrowskim. Szanowni Państwo, Powstanie Styczniowe było największym zrywem narodowościowym. Brał w nim udział największa liczba Polaków, również było największe pod względem terytorialnym. Trzeba powiedzieć, Szanowni Państwo, że tak jak to mówił pan Roman Postek, e, udział w tych walkach, które wybuchły w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, wymagał wielkiej odwagi, determinacji, a przede wszystkim miłości do ojczyzny. Ale tamto pokolenie wychowane już po powstaniu listopadowym wyrosło w przekonaniu, że naczelną powinnością każdego Polaka
Absolutnie wyjątkowy. Nie tylko z powodu równej sto sześćdziesiątej rocznicy wybuchu powstania, ale także dlatego, że kilkaset kilometrów stąd, od tego miejsca, toczy się nierówna walka Ukrainy, Ukraińców z rosyjskim agresorem, z agresorem, który dla uzasadnienia swoich podbojów, przemocy używa dokładnie tej samej retoryki, co kiedyś używała carska Rosja. I oczywiście nie wiemy dzisiaj, jak skończy się ta walka, czy Ukraina w tej wojnie zwycięży. Wszyscy trzymamy za to kciuki, ale możemy być pewni, że z pewnością nie podzieli ona losu powstania styczniowego. Stanie się tak nie tylko z powodu bohaterstwa Ukrainek i Ukraińców. Dzisiaj Ukraina, Inaczej niż powstańcy styczniowi nie walczy samotnie. Możemy być dumni z tego, że od pierwszych dni ataku na Ukrainę Polacy, Polki okazali olbrzymie serce ofiarom wojny. Możemy być dumni z tego,
Ideę niepodległościową, patriotyczną. Nasi powstańcy, których dzisiaj tutaj wspominamy, swoim życiem i swoją krwią zapłacili za tą Polskę, w której my teraz żyjemy, za wolną, bo wszystkie zrywy dziewiętnastowieczne przyczyniły się do tego, że w osiemnastym roku, w dwudziestym, w trzydziestym dziewiątym było komu walczyć. Krew bohaterów, krew męczenników nigdy nie idzie na marne. I tutaj nawiązując do wypowiedzi pani poseł i odno-, odnośnie współczesności, pierwszego dnia napaści Rosji na Ukrainę jeden z deputowanych powiedział, że czujemy to, co Polska w trzydziestym dziewiątym roku. Tylko jest ta różnica, że Ukraina ma w Polsce najlepszego sąsiada, najlepszego przyjaciela, a my takiego w trzydziestym dziewiątym nie mieliśmy. A to, że my tak się dzisiaj zachowujemy i tak oceniamy Rosję i sprawy geopolityczne naszego kraju, to jest między innymi efekt wielu powstań i zmagań z państwem rosyjskim. Ja bym jeszcze tutaj, zainspirowany wypowiedziami pana Romana Postka, chciał poruszyć też jedną kwestię. Od powstania styczniowego zaczęły się masowe represje i tak jakby karanie powstańców już po fakcie i, i ludności. O ile powstanie listopadowe było wojną tak jakby w rozumieniu wojennym, walczyła armia, druga armia, była wielka emigracja, o tyle represje po powstaniu styczniowym były zapowiedzią totalitaryzmów i re-, masowych represji dwudziestowiecznych, które, które na tych ziemiach miały miejsce i też warto o tym pamiętać. Niech żyje wolna Polska, cześć i chwała bohaterom. Dziękuję za możliwość zabrania głosu.
Nawet krew Pragi i Oszmiany, gwałty ulic Warszawy i tortury lochów Cytadeli. Przebaczamy Ci, bo Ty jesteś nędzny i mordowany, smutny i umęczony. Trupy dzieci Twoich kołyszą się na szubienicach carskich. Prorocy Twoi marzną na śniegach Sybiru. Ale jeżeli w tej stanowczej godzinie nie uczujesz w sobie zgryzoty za przeszłość, Świętych pragnień dla przyszłości. Jeżeli w zapasach z nami dasz poparcie tyranowi, który zabija nas, a depcze po tobie, biada ci, bo w obliczu Boga i świata całego przeklniemy cię na hańbę wiecznego poddaństwa i mękę wiecznej niewoli i wyzywamy na straszny bój zagłady, ostatni bój cywilizacji europejskiej z dzikim barbarzyństwem Azji. Fragment manifestu wzywającego narody Rzeczypospolitej do wspólnej walki. dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Tekst, o którym dzisiaj możemy powiedzieć, że był tekstem proroctwa. Wtedy tekstem, które, którym twórcy powstania zwrócili się do narodów, narodów Rzeczypospolitej i narodu moskiewskiego.
Które e, tworzą historię sto sześćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego. Ale to będzie piękna, wielka historia, wielka historia dla Was młodzi, którzy tu i teraz e, w sposób szczególny e, pielęgnujecie tę historię, którzy będziecie tę historię za chwilę budować po swojemu. To jest wielki dzień, który pokaże, w jaki sposób tutaj, w naszym powiecie węgrowskim, w których miejscach nasi wielcy patrioci, powstańcy oddawali życie. To jest też okazja do tego, żeby te miejsca upamiętnić. Pan Postek pokazał nam na slajdach kilka takich upamiętnień. Myślę, że ten rok zakończymy zbudowaniem od nowa tej wiedzy o tych jeszcze być może miejscach, o tych ludziach, o których jeszcze nie pamiętaliśmy. Ta wielka lekcja patriotyzmu to jest okazja do pokazania, że nasi wielcy, którzy być może, tak jak e, kardynał Wyszyński mówili, czy warto? Przecież to było powstanie, które skończyło się w jakimś sposób niepowodzeniem. Ale czy to było niepowodzenie? Nie. To był ten zryw niepodległościowy, to był ten wielki duch wolności, który, na, który nas poprowadził od dnia powstania styczniowego, od tych dni, poprzez e, drugą wojnę światową, poprzez historię tu i teraz. I ten duch wielki wolności, duch wielki patriotyzmu jest zawsze z nami. Pani starosto, panie przewodniczący, ja e, gratuluję tego pomysłu, gratuluję tego, że wszyscy samorządowcy i szkoły też włączyły się w ten cykl.
Dzisiejsza prezentacja jest szczególna z uwagi na to, że odbywa się w miejscu, w którym trzeciego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku rozegrała się bitwa, którą Cyprian Kamil Norwid porównał do bitwy pod Termopilami. Ale jest również szczególna dlatego, że odbywa się w społeczności, która tak mocno dba o kultywowanie historii, która ma tak ogromny szacunek do powstańców, tak ogromny szacunek do kombatantów, która pamięta, że bez historii nie ma narodowej świadomości i która swój patriotyzm między innymi wyraża w miłości do kraju, do jego pięknych dziejów. Pięknie to nam opisała w wierszu Wisława Szymborska, taki wiersz.